Karolina Sawka jest aktorką, która już w młodym wieku zdobyła uznanie za rolę Nel w filmie W pustyni i w puszczy. Jej talent był widoczny, a wiele osób wróżyło jej świetlaną przyszłość w aktorstwie. Chociaż po tym sukcesie zdecydowała się na studia aktorskie, kolejna poważna rola przyszła do niej dopiero po latach. Wielu mogło się zastanawiać, co się stało w międzyczasie i dlaczego nie kontynuowała aktorstwa w sposób bardziej intensywny. Karolina, pomimo że nie jest obecnie w centrum uwagi mediów jako wielka gwiazda filmowa czy telewizyjna, zdobyła doświadczenie w teatrze i nadal realizuje się aktorsko. Często kariera aktorska jest pełna wzlotów i upadków, a droga do sukcesu nie zawsze jest prosta i przewidywalna. Nie można jednak zapomnieć, że życie prywatne również odgrywa kluczową rolę w decyzjach, które podejmujemy w kwestiach zawodowych. Obecnie, jak podaje źródło, najważniejszym wydarzeniem w życiu Karoliny jest zbliżający się ślub z Mateuszem Rzeźniczakiem, aktorem, z którym łączy ją nie tylko pasja do aktorstwa, ale przede wszystkim uczucie. Ich związek narodził się w Łodzi, mieście, które ma dla obu ogromne znaczenie. Jest to piękne przypomnienie, że w życiu nie zawsze kariera jest najważniejsza. Często to właśnie miłość, rodzina i bliscy stanowią o naszym szczęściu i spełnieniu. W końcu sukces w życiu zawodowym to jedno, ale prawdziwe szczęście czerpie się z miłości i wsparcia najbliższych. Tygodnikowi udało się dowiedzieć, kiedy odbędzie się uroczystość. Pod koniec czerwca wezmą ślub, a wesele odbędzie się w Starym Kinie, ujawnia znajomy pary, dodając, że para planuje długą podróż poślubną. Nie zależy im na mieszkaniu w drogich hotelach. Lubią jeździć budżetowo i tak, żeby jak najwięcej zobaczyć. Zwiedzili niemal całą Europę, ale wiele wciąż przed nimi, dodaje źródło tygodnika. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.